Siemanko, z tej strony Matix, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. W tym filmie pokażę wam, jak w kilku prostych sposobach zmniejszyć wasz ping w Fortnite, ponieważ wiem, że bardzo wielu graczy boryka się właśnie z problemem dużego pingu. I co, ja już nie będę przedłużał, jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, a ja już przechodzę do pierwszego kroku. Pierwszym i chyba najbardziej oczywistym sposobem na zmniejszenie waszego pingu w Fortnite jest oczywiście zakup kabla ethernetowego. Jest to oczywiście kabel, który podłączamy z jednej strony do naszego routera, a z drugiej natomiast do naszej płyty głównej w komputerze, w laptopie bądź też do konsoli, gdyż sposób z kablem ethernetowym działa również z konsolami, także wszystkie pakiety, które przesyła nasz router, idą prosto do naszego urządzenia, na którym gramy i nie są rozpraszane przez otoczenie, dlatego mam nadzieję, że kabel ethernetowy zmniejszy wasz ping, ponieważ jest to oczywiste, że po kablu i internet chodzi szybciej i mamy mniejszy ping, także są same plusy. Ok, a więc kolejnym sposobem na zmniejszenie waszego pingu w Fortnite jest wejście sobie tutaj w przycisk Windowsa, klikamy na niego prawym przyciskiem myszy, tutaj wybieramy sobie menadżer urządzeń, a w menadżerze urządzeń szukacie waszej aktualnej karty sieciowej, której używacie. W moim przypadku jest to Asus na U S B. Klikacie sobie na to lewym przyciskiem myszy i tutaj wybieramy sobie sterownik. W sterowniku chodzi o to, że po prostu Windows automatycznie zaktualizuje sterowniki do waszej karty sieciowej. Także klikacie sobie aktualizuj sterownik i klikacie wyszukaj automatyczne sterowniki. Teraz Windows pokaże wam informację, czy są jakieś sterowniki do zainstalowania, jeżeli tak, będziecie mieli tutaj, żeby je zainstalować, ale możecie też mieć tak jak u mnie jest, że moje wszystkie sterowniki są już zaktualizowane i nic nie trzeba już pobierać. Także jak widzicie, dla mnie są zainstalowane już najlepsze sterowniki, dlatego polecam wam ten sposób wykonać, ponieważ naprawdę możecie mieć nawet sterowniki sprzed pięciu lat, tak jak ja kiedyś na moim starym laptopie, a sterowniki do karty sieciowej, uwierzcie mi, że naprawdę przyspieszają i wasz internet, i zmniejszają ping w każdej grze, dlatego naprawdę warto sobie taką aktualizację wykonać. Ok, także trzecim sposobem już na zmniejszenie pingu jest wejście sobie tutaj w ustawienia Windowsa. Tutaj wybieramy sobie sieć i internet, tutaj już klikamy zmień opcję karty i w opcjach karty wybieramy znowu naszą kartę sieciową, której aktualnie używamy. Także w moim przypadku jest to akurat Wi-Fi. Wybieramy sobie tutaj właściwości i przechodzimy do czegoś takiego jak protokół internetowy w wersji cztery T C P ukośnik I P v cztery. Klikamy sobie w to dwa razy lewym przyciskiem myszki i tutaj będziecie mieć pewnie zaznaczone uzyskaj serwer D N S automatycznie. Zmieniamy to na użyj następujących adresów i wpisujemy tutaj tak. Jedynka, spacja jedynka, spacja jedynka, spacja jedynka. Natomiast w alternatywnym serwerze wpisujemy jedynka, spacja zero, spacja zero, spacja jedynka. Pamiętajcie, żeby klikać spację, ponieważ inaczej wam to nie zadziała. Gdy to już wpiszecie, klikacie sobie OK. Pamiętajcie jednak, że jeżeli wasz ping wręcz przeciwnie nie zmieni się, bądź też wzrośnie, to możecie sobie tutaj wejść i zamiast tych jedynek wpisać tak. Możecie na górze sobie wpisać osiem, spacja osiem, spacja osiem, spacja osiem. Natomiast na dole możecie wpisać osiem, spacja osiem, spacja cztery, spacja cztery oraz również kliknąć OK.
Gdy to już wszystko zrobicie, klikacie OK i mam nadzieję, że to również zmniejszy wasz ping. Kolejnym sposobem, który pomoże wam zmniejszyć ping w Fortnite, jest wejście sobie tutaj w pasek wyszukiwania, tutaj wpisujemy sobie msconfig. Klikamy sobie konfiguracja systemu i tutaj przechodzimy do usługi. Tutaj jak widzicie mamy różne usługi, które aktualnie działają na moim komputerze w tle. I tutaj wszystko polega na tym, że klikacie ukryj wszystkie usługi firmy Microsoft. Pamiętajcie, żeby to kliknąć, ponieważ wtedy ukrywacie sobie wszystkie usługi, które są niezbędne do działania waszego systemu. Jeżeli wyłączycie coś, co y, wspomaga wasz system, możliwe jest to, że wasz system przestanie działać lub będziecie mieć jakieś błędy, dlatego pamiętajcie, żeby zawsze na początku kliknąć ukryj wszystkie usługi firmy Microsoft. I gdy już to zrobicie, wystarczy sobie odznaczycie tutaj różne aplikacje, których nie potrzebujecie, a które widzicie, że działają w tle. Ja tutaj na przykład mam Adobe różne, także to sobie odznaczyłem. Mam tutaj na przykład Steama, Rockstara, mam Origina, dlatego to wszystko sobie podznaczałem, ale mam tu na przykład różne takie rzeczy jak na przykład A M D Crash Defender, mam na przykład Easy Anti-Cheat od Fortnite'a i mam na przykład różne rzeczy od mojej płyty głównej, od M S I, dlatego takich programów polecałbym wam nie wyłączać, ponieważ są one niezbędne do działania na przykład Fortnite'a albo też waszej płyty głównej w komputerze. Także nie dość, że wyłączcie sobie tutaj ukryj wszystkie aplikacje, naciśnijcie to, żeby ukryło wam wszystkie aplikacje niezbędne dla waszego systemu, to pamiętajcie też, że niektóre aplikacje na przykład od waszego procesora albo płyty głównej, tak jak to jest w moim przypadku, dalej zostaną tutaj yy, na tej liście, dlatego wam ich też bym wam polecał nie wyłączać. Natomiast inne rzeczy takie śmieciowe, które wam tylko zabierają internet, jak na przykład Adobe, jak na przykład Steam, jak na przykład Origin, polecam wam wyłączyć. Oczywiście z tymi wszystkimi programami nic się nie stanie, a nie będą one po prostu chodziły w tle. Kolejny sposób polega na wejście w sobie w Epic Games Launcher. Wszyscy chyba wiedzą doskonale, jak to zrobić, dlatego tego nie będę tłumaczył. Tutaj sobie przechodzicie do waszej biblioteki z grami, szukacie Fortnite'a, klikacie na te trzy kropki i tutaj klikacie zweryfikuj. Wtedy wasz Fortnite zweryfikuje wasze wszystkie pliki, które macie do Fortnite'a zainstalowane i to również może wam pomóc i zmniejszyć wasz ping w gierce, także naprawdę polecam wam to zrobić. Chwilę to potrwa, także gdy to dojdzie do końca, oczywiście grę będziecie mogli uruchomić. Dobra, także kolejnym sposobem, który możecie sobie zastosować u was na komputerze, jest kliknięcie prawym przyciskiem myszy na pasek zadań, tutaj wybieracie sobie menadżer zadań i tutaj przechodzicie do zakładki uruchamianie. Tutaj są wszystkie aplikacje, które uruchamiają się wraz ze startem waszego systemu, czyli wraz ze startem waszego komputera, gdy go po prostu włączycie. Yy, Tutaj są różne aplikacje, są tu aplikacje niepotrzebne, są też aplikacje tak jak w poprzednim sposobie z Systemowe, które po prostu są niezbędne do działania waszego komputera. Także generalnie tutaj znowu polecam wam wyłączyć wszystko oprócz aplikacji systemowych, takich jak na przykład Windows Security Notification, Realtek H D Audio, to wam polecałbym zostawić na włączone. Natomiast wszystkie rzeczy, które nie są związane z waszym komputerem, takie jak na przykład Steam, Epic Games i tak dalej, polecałbym wam sobie tutaj na nie kliknąć i tutaj je wyłączyć. Gdy sobie je wyłączycie, to i będziecie mieć mniejszy ping w grach, i będziecie mieć szybszy komputer i przy okazji jeszcze komputer będzie wam się szybciej włączał, także trzy korzyści w jednym, także naprawdę wam ten sposób polecam. No i ostatnim sposobem w tym filmie jest pobranie sobie takiego programu jak Malwarebytes. Oczywiście linka do tego programu będziecie mieć standardowo w opisie pod tym filmem. Program ten wyczyści wasz komputer ze zbędnych śmieci, które się na nim znajdują i być może zmniejszy wasz ping w Fortnite. Także instalujecie sobie taki program, gdy już to zrobicie, to po prostu sobie go odpalacie. Program nam się, jak widzicie, załadował. Nie bójcie się, tutaj wszędzie pisze, że jest to płatny program, aczkolwiek od razu po jego zainstalowaniu macie czternaście dni premium, także od razu gdy go zainstalujecie, to wykonajcie ten krok. Tutaj macie coś takiego jak skaner, klikacie sobie tutaj skanowanie. I teraz wasz Malwarebytes zeskanuje wasz komputer w celu wyszukania różnych niebezpieczeństw, różnych wirusów oraz różnych śmieci i wszystkie te śmieci wam potem usunie, także jest to nie dość, że czyszczenie waszego komputera, to jeszcze jest szansa na to, że wasz ping w grach się zmniejszy, także naprawdę polecam. I jak widzicie, tutaj mój Malwarebytes przeskanował mi aż sto osiemnaście tysięcy plików już, także zaraz zobaczymy, co mi pokaże. No i jak widzicie, program zeskanował mi już cały mój komputer. Aktualnie nie wykryto u mnie żadnych zagrożeń, ponieważ niedawno go skanowałem, także myślę, że jeżeli wy nigdy tego nie robiliście, to parę wam niepotrzebnych śmieci na waszym komputerze ten program powinien znaleźć. Także naprawdę go polecam, jest on darmowy, macie czternaście dni wersji próbnej, także naprawdę wam go polecam. No i to by było na tyle w tym filmie. Dajcie znać w komentarzu, czy moje sposoby na zmniejszenie pingu wam pomogły. Pamiętajcie, że jeżeli jednak ping po tych wszystkich sposobach poszedł wam do góry, to możecie wrócić, obejrzeć ten film jeszcze raz i wszystko ustawić tak, jak było przed wykonaniem moich sposobów, ponieważ jest to w sumie losowość i nie u każdego każdy sposób zadziała i poprawi mu internet. Pamiętajcie, że żeby mieć też niski ping, trzeba mieć po prostu dobry internet, dlatego no nie każdym sposobem da się ten internet naprawić, ale mam nadzieję, że w jakimś tam stopniu wasz ping zmniejszyłem, także jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie tutaj łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem na moim kanale oraz napiszcie, mówię, w komentarzu, czy wam pomogłem. Pamiętajcie jeszcze o moim kodzie w sklepie twórcy, czyli oczywiście kodzie matix przez dwa x na końcu. Jeżeli coś zakupicie, możecie wbić na mojego Discorda i wrzucić tam screena z zakupu, a wtedy dostaniecie rangę wspierającego.
Także ja wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć!